Czwartek. Pan Jezus w Przenajświętszym Sakramencie jest najlepszym przyjacielem. Przyjaciel wierny jest lekarstwem dla życia i nieśmiertelności. Przygotowanie. Każdy lubi przebywać w towarzystwie swego ulubionego przyjaciela. Czyż więc nie miałoby nam być miło pozostawać na tym łez padole w towarzystwie najlepszego przyjaciela, jakiego mamy, który może nam udzielić wszystkich dóbr? Nawiedzając Przenajświętszy Sakrament, możemy do woli rozmawiać z Panem Jezusem, otwierać przed Nim serce, przedstawiać swoje potrzeby, prosić o łaski. Zbliżajmy się więc do Niego z wielką ufnością i miłością. Łączmy się z Nim, a przede wszystkim prośmy Go, byśmy zawsze ze wszystkich sił mogli Go kochać. Każdy lubi przebywać w towarzystwie ukochanego przyjaciela. Czyż więc nie miałoby nam być miło pozostawać na tym łez padole w towarzystwie najlepszego przyjaciela, jakiego mamy, który może udzielić nam wszelkich łask i kocha nas tak serdecznie, że przebywa z nami nieustannie? Nawiedzając Przenajświętszy Sakrament, możemy do woli rozmawiać z Panem Jezusem, otwierać przed Nim serce, przedstawiać swoje potrzeby, prosić o łaski. Jednym słowem możemy przestawać z Królem Nieba z całą ufnością i swobodą. Jakże szczęśliwy był Józef, gdy według słów Pisma Świętego Pan Bóg zesłał swą łaskę do więzienia, by go pocieszyć. Wstąpiła z nim do dołu i w więzieniu go nie opuściła. Mądrość Syracha, dziesiąty rozdział, trzynasty werset. O ileż większe jest jednak nasze szczęście, bo na tym nędz padole mamy zawsze ze sobą naszego Boga, który stał się człowiekiem i który jako król przebywa z nami z wielkiej miłości i współczucia przez wszystkie dni naszego życia.
Jakaż to pociecha dla biednego więźnia, jeśli ma kochającego przyjaciela, który odwiedza, pociesza, dodaje otuchy, wspiera i myśli o tym, jakby mu dopomóc w jego nieszczęściu. Takim najlepszym naszym przyjacielem jest Pan Jezus, który pociesza nas w tym sakramencie, mówiąc: a oto ja jestem z wami po wszystkie dni. Mateusza, dwudziesty ósmy rozdział, dwudziesty werset. Jakby mówił: oto cały do was należę, zstąpiłem z nieba do waszego więzienia, by was pocieszać, wspomagać i uwolnić od grzechów. Przyjmijcie mnie, współpracujcie ze mną, połączcie się ze mną, a nie będziecie tak bardzo odczuwać ciężaru swoich nędz. A potem przyjdziecie ze mną do mojego królestwa, gdzie uczynię was najzupełniej szczęśliwymi. Do każdej duszy, która nawiedza Pana Jezusa w Przenajświętszym Sakramencie, mówi On to samo, co Bóg powiedział do świętej oblubienicy. Wstań i śpiesz się, przyjaciółko moja, gołębico moja, piękna moja, a przyjdź. Pieśń druga, dziesiąty werset. Wstań, powstań ze swych nędz, jestem tu bowiem, by wzbogacić cię w łaski. Śpiesz się, zbliż się do mnie, nie obawiaj się mego majestatu, który uniżył się w tym sakramencie, by odjąć ci bojaźń, a ufność ci udzielić. Przyjaciółko moja, już nie jesteś mą nie, nieprzyjaciółką, lecz przyjaciółką, gdyż Ty mnie kochasz i ja Cię miłuję. Piękna moja, łaska moja piękną Cię uczyniła. I przyjdź, przyjdź i proś, o co chcesz, z wielką ufnością. Zbliżajmy się więc do Pana Jezusa z wielką ufnością i miłością. Łączmy się z Nim i prośmy Go o łaski.
Plump Ambition od L'Oreal.
I jakaż to radość dla mnie, Słowo Przedwieczne, któreś stało się dla mnie człowiekiem i dla mnie ukryło pod postaciami sakramentalnymi, gdy wiem, że przebywam w obecności mego Boga, nieskończonego majestatu, nieskończonej dobroci, w obecności tego, który tak bardzo kocha moją duszę. Dusze, które kochacie Pana Boga, gdziekolwiek jesteście, czy w niebie, czy na ziemi, kochajcie Go także za mnie. Maryjo, Matko moja, pomóż mi, bym Go miłował. I Ty, mój najukochańszy Panie, spraw to, żebyś był jedynym przedmiotem mojej miłości. Bądź Panem całej mej woli, weź mnie całkowicie w posiadanie.
Oddaję Ci cały mój rozum, abym zawsze myślał o Twej dobroci. Poświęcam Ci swe ciało, aby mi było pomocne do podobania się Tobie. Oddaję Ci swą duszę, aby całkowicie do Ciebie należała. Chciałbym, o ukochany mej duszy, aby wszyscy ludzie poznali, jak bardzo ich kochasz, aby wszyscy żyli tylko dlatego, by Cię czcić i Tobie się podobać. Jak tego pragniesz i jak na to zasługujesz. Niechaj przynajmniej ja zawsze kocham gorąco Twą piękność nieskończoną. Chcę od dzisiaj czynić wszystko, co tylko w mej mocy, by się Tobie podobać. Postanawiam sobie wyrzec się tego wszystkiego, co by nie było Tobie miłe. Choćby mnie to nie wiem ile kosztowało, choćbym miał nawet życie stracić, będę szczęśliwy, jeśli wszystko utracę, by Ciebie pozyskać. Mój Boże, skarbie mój, moja miłości, moje wszystko.